Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Salonowe Środy. Dzisiaj porozmawiamy o pracy i o kwarantannie, czyli nasza praca w trakcie kwarantanny. Jak to było u mnie? No były dwa miesiące totalnego lenistwa, prawie totalnego, jeśli chodzi o taką pracę czysto w salonie, czyli pracę z klientkami. Wiadomo, jak zakazali, no to klientek nie robiłam. Czemu też nie robiłam klientek na lewo? No bo w sumie mogłam, tak? Ale pan właściciel obniżył mi czynsz dosyć mocno, więc nie chciałam wykorzystywać jego dobroci i robić jeszcze tam klientki. Dlaczego nie robię klientek w domu na lewo? No bo nie lubię robić w domu. Po prostu mieszkam po pierwsze pod Warszawą, więc klientki by musiały dojechać. Ja bym musiała jechać specjalnie po swoje rzeczy do salonu i nie lubię po prostu przyjmować klientek u siebie w domu, więc dlatego tego nie robiłam. Więc co można było zrobić, siedząc w domu w trakcie kwarantanny? No jeżeli nie jesteś szkoleniowcem, no to siedzieć lub pracować na czarno, czego nie polecam oczywiście. Ja jednakże no, nie próżnowałam, oprócz tego, że siedziałam wygodnie przez te dwa miesiące sobie na kanapie, to robiłam szkolenia. Ja szkolenia online prowadzę już od roku, więc jakby to nie było spowodowane stricte kwarantanną, że ja siedziałam i tworzyłam te szkolenia. Jest to u mnie normalne, że je mam, tak, ponieważ zaczęłam je dużo, dużo, dużo wcześniej, więc w kwarantannie jakby robiłam je planowo, zgodnie ze swoim harmonogramem szkoleń, który, który miałam. Więc co miesiąc miałam po prostu jedno szkolenie. Więc jeśli jesteś szkoleniowcem, to to jest bardzo dobry sposób, żeby jednak mieć jakąkolwiek formę zarobku. Jeśli nie jesteś szkoleniowcem, czyli tylko pracujesz w salonie i nie mogłaś robić tej swojej pracy, no to wiadomo, że najlepszym sposobem na utrzymanie swoich klientek jest regularne postowanie, czyli informowanie ich o tym, co się dzieje, edukowanie swoich klientek, dawanie znać, że jesteście po to, żeby te klientki wiedziały, że wy czekacie, że czekacie na nie i że one mają do czego wrócić po tej kwarantannie.
Jak jest teraz po kwarantannie? No ja byłam bardzo mocno rozleniwiona. Nie da się ukryć, że praca wymaga wyjścia z domu i porządnego ubrania się po części. No w szlafroku tego nie zrobię. Więc na początku, pierwszy tydzień dosyć e, narzekałam na to, że już muszę wrócić do pracy, no bo lenistwo przychodzi dosyć łatwo. Jednak już teraz drugi tydzień mija, więc trochę się tak wdrożyłam i jest mi, jest mi całkiem dobrze. Jednak jestem ciekawa, jak, jak to jest u Was, czy też żeście się tak mocno rozleniwili, że ciężko było wrócić do tej pracy. Natomiast praca po kwarantannie, ja byłam na sto procent pewna, że moja ręka po prostu odmówi totalnie posłuszeństwa i nie będzie chciała współpracować z pensetą, szczególnie, że nie ćwiczyłam przez te dwa miesiące. Tylko tyle, jak miałam szkolenia, żeby coś pokazać, nagrać film i tak dalej. Ale tak to nie. I okazało się, co jest bardzo dziwne akurat, bo w moim przypadku jest zawsze na odwrót, że wróciłam, robię w takim samym tempie klientki, jestem w szoku, wszystko idzie sprawnie. Natomiast jak wyjeżdżam na tygodniowe wakacje, to po tygodniu jakbym miała dwie lewe ręce i robię dużo, dużo dłużej i to nie jest tak, jakbym chciała. Jednak po tych dwóch miesiącach wydaje mi się, że po prostu ja odpoczęłam tak niesamowicie, że jestem zwarta i gotowa wrócić z powrotem z werwą do pracy, więc mam nadzieję, że Ty również. Wiadomo, że ten mój dzień trochę wygląda teraz inaczej przez to, że robię nowe założenia zamiast uzupełnienia, czyli aplikacja nie trwa mniej więcej godzinę, półtorej, tylko raczej dwie, dwie i pół, nawet pod trzy godziny, więc jest to trochę bardziej męczące, powiedzmy, no bo nie ma tej przerwy pomiędzy, przerwa jest dopiero później, ale wyjątkowo dobrze mi się pracuje. Wiadomo, przyjmuję mniej klientek dziennie, no bo teoretycznie musi być ta przerwa pomiędzy jedną a drugą, żeby się minęły, żeby zdezynfekować klamki, żeby wszystko przygotować dla kolejnej klientki, więc jakby ten odpoczynek jest. Natomiast zmęczenia jako takiego w sumie nie odczuwam i jestem bardzo zadowolona z tego, że, że, że tak jest, że się wróciło i że z pełną parą do boju naprzód. Teraz posłuchamy, co kolejne dziewczyny mają do powiedzenia.
Cześć, z tej strony Patrycja Pawłowska. W dniu dzisiejszym rozmawiamy o tym, czy kwarantanna zmieniła coś w naszym podejściu do pracy i w ogóle do życia i czy ona spowodowała coś tak naprawdę dobrego. Ja nie wiem, jak jest u większości osób, ale ja byłam jedną z tych osób, które na początku kwarantanny bardzo przeżywały to, że teraz będziemy miały wolne, co w ogóle będzie się działo, jak my sobie poradzimy i w ogóle co ja będę robić przez ten okres, który właściwie nie jest jakoś konkretnie określony bliżej datą zakończenia tego w ogóle wszystkiego. Przyznam szczerze, że na początku oczywiście byłam wkurzona, trochę sfrustrowana, nie wiem, rozżalona, też za bardzo nie wiedziałam, co się będzie działo, więc nie do końca mój nastrój był jakiś super, ale z biegiem czasu i upływu tych po prostu kolejnych dni, które gdzieś tam postępowały, postanowiłam i uzmysłowiłam sobie, że nie ma co tak naprawdę się użalać nad sobą, tylko po prostu trzeba wziąć się w garść i robić wszystkie inne rzeczy, na które do tej pory się nie miało czasu, e, poświęcić też czas przede wszystkim dla siebie samego, może trochę poprawić relacje nawet ze znajomymi i z rodziną, chociaż wirtualnie, bo wiadomo, że był zakaz gdzieś tam tego spotykania się i przebywania w grupach, ale na pewno ja doceniłam ten czas pod kątem takim, że wiem, że da się zorganizować to wszystko tak, aby też mieć czas po prostu na to życie prywatne. Czyli uzmysłowiłam sobie, że tak naprawdę to, co na co dzień się działo, czyli ta gonitwa za klientkami, gonitwa za kursantkami, to ciągłe przebywanie w pracy wcale nie jest takie hmm, niezastąpione. Czyli da się żyć bez tego, da się to pogodzić i da się pracować, nie wiem, faktycznie po te osiem godzin dziennie, czy nawet dziewięć godzin dziennie, z przerwami między klientkami, z przerwami, jeżeli chodzi o dni wolne i o jakieś mini, mini urlopy. I faktycznie warto to docenić, bo jednak ten czas, no nie oszukujmy się, ale upływa bardzo, bardzo szybko. Czy coś się zmieniło w moim podejściu do klientek? No, ja uważam, że trochę się zmieniło, bo okres tej kwarantanny pokazał też mi, jak wiele stałych klientek, które były związane z naszym salonem przez kilka lat, brzydko się po prostu zachowują. Czyli fochy za to, że salon jest zamknięty, fochy za to, że nie robimy rzęs w podziemiach, fochy za to, że gdzieś tam właśnie po kryjomu się nie damy rady spotkać, bo przecież no jak to, tak? A jednak no wiadomo, że był to po prostu nakaz odgórny rządu, więc tak naprawdę nie było możliwe nic do dyskusji i do zrobienia. Dużo też klientek po prostu zaczęło odpisywać w sposób brzydki, więc to też mi uzmysłowiło, że nie zawsze warto za wszelką cenę traktować pracę na wszelkim, po prostu na tym pierwszym miejscu i wszystko inne mieć, brzydko mówiąc, gdzieś. Dlatego taka kwarantanna uważam, że też przydała się nam wielu stylistkom, wielu w ogóle osobom, które zostały zamknięte na ten czas, żeby sobie trochę poukładać w głowie priorytety, nadrobić czas z rodziną, nadrobić czas, yy, tak naprawdę poświęcić go na przykład też na naukę różnych kursów online, oglądania live'ów, czyli spożytkować go bardzo, bardzo pożytecznie. I wcale według mnie ta kwarantanna mm, jakaś szczególnie zła nie była. Nawet powiem więcej, ja jestem zwolennikiem hasła, że kwarantanna rules.
Cześć, ja nazywam się Urszula Pałka i witam Was w kolejnym odcinku Salonowe Środy. Dzisiaj opowiadamy Wam o tym, jak wyglądała nasza praca w trakcie kwarantanny.
Jak wyglądała. Bardzo się cieszę, że nagrywając ten odcinek mogę już mówić w czasie przeszłym, że mogę Wam opowiadać o tym, co było. Bo ja osobiście bardzo cieszę się, że wróciłyśmy do pracy. Mi praca stacjonarna jest potrzebna i psychicznie, <laughs> i finansowo, żeby dobrze funkcjonować. Więc dla mnie to była ogromna radość, że w końcu po tych dwóch miesiącach możemy normalnie, w miarę normalnie wrócić do pracy. Czy ja się rozleniwiłam w trakcie kwarantanny? Znam takie osoby, które rzeczywiście przez te dwa miesiące nie robiły nic. Znam osoby, które przez te dwa miesiące naprawdę popracowały nad swoimi profilami w mediach społecznościowych, które zrobiły masę szkoleń, doszkoleń, remonty w swoich salonach i tak dalej. Wykorzystały bardzo fajnie tą kwarantannę. Ja jako mama nie miałam czasu wcale, żeby się rozleniwić, absolutnie. Po prostu pracowałam trochę inaczej, czyli już w styczniu wypuściłam swoją platformę ze szkoleniami online i nad tym jako tako pracowałam, bo tak jak mówię, ja nie miałam wcale jakoś <laughs> więcej czasu. Przeniosłam ten swój biznes bardziej do internetu i zrobiłam coś, co jeszcze kilka miesięcy temu powiedziałabym Ci nigdy, że nigdy tego nie zrobię. To były transmisje na żywo, które prowadziłam co środę na swoim Facebooku i to było coś, co naprawdę wydawało mi się jeszcze przed tą kwarantanną, że jest dla mnie nie do przejścia, że to już jest taka granica, że fajnie, ja mogę nagrać materiał, mogę go puścić do internetu, już gdzieś tam się przemogłam przed mówieniem do kamery, mogę sobie nagrać coś dwadzieścia razy nawet, jak mi nie wyjdzie. Jednak transmisja live to było coś, co mi się wydawało, że to nie jest dla mnie i nie jest do przejścia. No i po raz kolejny przekonałam się o tym, że nigdy nie mów nigdy, bo po pierwsze przemogłam się i prowadziłam tę transmisję, po drugie, mało tego, spodobało mi się to. I ja właśnie pracowałam sobie bardziej w ten sposób, czyli gdzieś cały czas chciałam być widoczna, nie być zapomniana. Dodatkowo udoskonalałam swoje skrypty szkoleniowe, ale też nie miałam dużo roboty, dlatego że ja zrobiłam to już będąc w ciąży, wstając codziennie o trzeciej nad ranem, bo mi się spać nie chciało, więc ja już to miałam mm, zrobione, ale gdzieś tam jeszcze napisałam sobie kilka programów nowych szkoleniowych, tylko takich właśnie, które będą bardziej online.
Zaczęłyśmy z dziewczynami pracować nad klubem Szalonych Penset, który też będzie klubem dla stylistek rzęs, gdzie będziemy się edukować i motywować i wspierać online. Więc w trakcie tej kwarantanny zaczęłam więcej, bardziej przenosić swój biznes ze stacjonarnego do online. Oczywiście ze stacjonarnego absolutnie nie rezygnuję. No ja jako szkoleniowiec miałam jakby większe pole manewru, bo słyszałam już um, o pani, która w telewizji tak ładnie opowiadała o tym, jak nam, kosmetyczkom, jest tak łatwo teraz w trakcie kwarantanny, bo my przecież mm, możemy tworzyć jakieś e, e, zasady pielęgnacji, e, edukować klientki przez internet, e, układać im tą pielęgnację i brać za to pieniądze. No chyba ta pani mm, nie pomyślała na przykład o stylistkach rzęs, które no raczej nie mają jak edukować swoich <laughs> klientek i jeszcze brać za to pieniądze. Nie mają jak uczyć swoich klientek robienia rzęs online. Więc jeżeli ktoś jest samą stylistką rzęs, to rzeczywiście mogło być tu trudniejsze. Ale na przykład Monika, moja dobra koleżanka, która ze mną e, pracuje w moim salonie, wykonuje makijaż permanentny przede wszystkim, e, też nie miała jak pracować z klientkami, też nie jest szkoleniowcem i wyobraźcie sobie, że odnalazła w trakcie tej kwarantanny nową pasję. Zaczęła robić meble z drewna i stali i w ogóle wychodzi jej to na maksa super fajnie i dla mnie to też było takie do przemyślenia w trakcie tych dwóch miesięcy, że może fajnie by było mieć też jakąś alternatywę. Nie mówię akurat, że ja miałabym robić meble, ale e, nie skupiać się może tylko i wyłącznie na jednej rzeczy. E, mnie ta kwarantanna nauczyła takiej mm, wielowymiarowości, jeżeli chodzi o e, moją pracę i tego, żeby nie zamykać się być może na jedną usługę, na jedną rzecz, którą wykonuję, tylko może gdzieś tam jestem w stanie e, robić po prostu kilka rzeczy i gdzieś już tam w mojej głowie jakieś zalążki mm, nowych biznesów chodzą. Czy, czy w to wejdzie w życie, jeszcze nie wiem, e, ale gdzieś ta właśnie kwarantanna obudziła we mnie jeszcze większą e, kreatywność, więc ja w trakcie kwarantanny absolutnie się nie rozleniwiłam. Cieszę się, że wróciłyśmy do pracy. Mam nadzieję, że kolejny taki przestój nie nastąpi dla nas. Tego życzę sobie i tego <laughs> życzę Wam. I mam nadzieję, że Ty również wykorzystałaś jak tylko mogłaś ten czas kwarantanny.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku Salonowe Środy.
Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Salonowe Środy. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co kwarantanna zmieniła w moim życiu. Otóż kwarantanna w moim życiu zmieniła bardzo wiele. Przewartościowałam sobie troszeczkę moją pracę i moje życie prywatne. Postanowiłam mniej pracować, a więcej czasu spędzać w domu z moim mężem, czy chociażby z moim psem. Będąc w kwarantannie naprawdę doceniłam to, jak tego czasu miałam bardzo mało, jak zaniedbywałam po prostu moje życie prywatne. Więc tak jakby zaczynając pracę po kwarantannie, zaczęłam ją po prostu z czystą kartą. Co się zmieniło w moim kalendarzu? Ustawiłam specjalne tak jakby dni w kalendarzu, które są przeznaczone tylko i wyłącznie dla klientek. I nie ma szans, że klientka zostanie umówiona w inny dzień, na przykład gdzie mam zaplanowane szkolenie. Mam też właśnie poplanowane szkolenia, co też wcześniej miałam, ale wcześniej szkoliłam również w sobotę i w niedzielę. Teraz już tego nie robię. Pracuję od poniedziałku do piątku, weekendy mam wolne. W weekend może się zdarzyć szkolenie, ale to będzie naprawdę mega wyjątkiem. Dodatkowo w kalendarzu przeznaczyłam sobie dni na modelki. Bardzo mi tego brakowało. Brakowało mi właśnie tego, że nie mam czasu zrobić modelki na szkolenia online, czy po prostu na modelki, żeby zwiększyć swoje portfolio. Teraz w kalendarzu są specjalne dni na klientki, na modelki, na szkolenia, więc w końcu mój kalendarz jest po prostu tak ładnie poukładany, poukładany. Każdy dzień jest przeznaczony na co innego. Więc pomimo tego, że no wiadomo, nie pracowałyśmy, gdzieś tam nie zarabiałyśmy tych pieniędzy podczas kwarantanny i ja wyniosłam z tej kwarantanny naprawdę bardzo dużo plusów, jestem z niej bardzo zadowolona.